Siema, siema, witam w nowym odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Następnie chciałem wam przypomnieć o tym, że ci do wygrania łącznie ponad cztery tysiące dwieście złotych wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie naprawdę potężne itemki, bo tak, pierwsza kosa, Szkieton Knife Boreal Forest za prawie tysiąc dwieście złotych, druga kosa, Survival Knife Ultraviolet za prawie siedemset złotych, no i trzecia kosa, czyli Hazmat Knife Freehand za ponad sześćset złotych, no i jeszcze do tego rękawiczki Specialist Gloves za dziewięćset pięćdziesiąt złotych, no i Hydra Gloves za trzysta pięćdziesiąt złotych, także macie trzy koski, dwie pary rękawiczek, ale to nie wszystko, bo jeszcze macie trzy skinki, czyli Tigerek Print Stream, M S K Cyrex, no i Kałaszek Empress, także łącznie osiem skinków za ponad cztery tysiące dwieście złotych. Czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, dostaniecie dziesięć procent więcej do wpłaty, a nie będziecie mieli szans na wygranie ponad cztery tysiące dwieście złotych w konkursach, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać. Nawet jeśli nic nie płacacie, to po prostu użyjcie, bo mnie to wspiera, więc z góry dziękuję i dzięki temu mogę wam rozdawać skinki. A jeśli wpłacacie, no to za na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt złotych otrzymujecie tyle punktów eventowych, które zaraz wam pokażę, gdzie możecie wykorzystać. A zanim to, z góry przepraszam za mój głos, bo no ledwo mówię, byłem u dentysty przed chwilą dosłownie, więc no jest ciężko, jest ciężko widzowie, także musicie się mi wybaczyć dzisiaj, no będzie taki odcinek, jaki będzie. E, no ale no nic na to nie poradzę, odcinek musi być oczywiście codziennie, bo jakby inaczej nie zostawię was bez odcineczka. Jeszcze chciałem wam przypomnieć o tym, żebyście sobie weszli i otworzyli skrzynkę. Wejdź i sobie otwórz, bo masz tutaj skina za darmo codziennie. Codziennie wchodzisz, otwierasz daily case'a i masz szansę na siedem fajnych skinków, no i reszta jest no słaba, ale możesz sobie z nich uzbierać na jakąś fajną skrzyneczkę, więc też spoko sprawa, jak będziesz otwierał codziennie. No i na samym dole jeszcze masz darmowe skrzyneczki do bicia na social media, więc też super. Poza tym w Król Wzgórza macie codziennie super nagrody, na przykład dzisiaj jest Karambicik, Autotronic i M S K Welcome to the Jungle, jeszcze Fire Serpent, no codziennie są dowolne nagrody. Tutaj sobie możecie ustrzelić skinka, no my dzisiaj robimy od tysiąca złotych do Dragon Lorki i to będzie seria, może nawet na kilka odcinków, <laughs> zobaczymy jak to wyjdzie w ogóle. Czy w ogóle jest potencjał, żeby to zrobić, no wszystko zależy od pierwszej bitwy. Także ja sobie tu jeszcze klikam, mamy nawet tysiąc dziesięć złotych, pyk. Jeszcze mogę sobie za tysiaczka, pyk, jest super. Tutaj sobie możecie też wymienić po prostu te punkciki, więc naprawdę fajna rzecz. No i dobra, idziemy zrobić bitwę za tysiąc złotych. No i od tej bitwy się wszystko zacznie. Mhm. Dobra, co ja bym chciał sobie tutaj dać w takiej bitwie? Mhm. Dałbym sobie może tą skrzyneczkę eventową, ale to zaraz. Zaczniemy sobie może od skrzyneczki G dwa w dwóch sztukach, tą w dwóch sztukach. Damy sobie eleganta, damy sobie to, to, damy sobie to, pyk. Do tego dodamy sobie Skrzyneczkę taką, taką i taką bym sobie dodał, ale to nie wystarczy. Czyli bym musiał usunąć e, jedną taką, jedną taką. No dobra, dziesięć skrzyneczek, trzy osoby. I od tej bitwy zależy dalszy los, czy w ogóle ta seria ma jakikolwiek sens. Zobaczymy, co się uda w ogóle zrobić. Dokąd dotrwamy? No wszystko zależy od pierwszej bitwy. Jak wygramy pierwszego Alina, no to jest super. E, jak nie wygramy, no to, no to jest lipa. No to jest lipa <laughs> i no to nie ma sensu. Ale zaczynamy od siedemdziesięciu złotych, więc całkiem przyjemnie. Tutaj jakaś naklejeczka fajna. No nie wiem, tutaj chyba jest najlepsza, nie? E, a nie, wszystkie jednak podobne, a tutaj najlepsza była. Digielek też ok, coś kosztuje, także póki co prowadzimy. Ale to nie jest duże prowadzenie, bo już się tracimy. W tym momencie tracimy. I to od wszystkich. Wszyscy nas prześcignęli. Nowa trochę kosztuje, ale nie wiem ile ich itemki. dwieście złotych ponad ta nowa Factory New. Super. Tutaj no leci mi syf totalny. Ale im też nie za dobrze. Tylko i samo jest bardzo blisko i to mi się nie podoba. Tutaj tragedia totalna. Jest bardzo close. Jest bardzo close. Wszyscy po skaucie. I to dosłownie... No tylko tutaj był inny stan. Oj, nie wiem ile mój U S P. sto pięćdziesiąt złotych, okej. I ostatnia skrzynka. No bylebyśmy to wygrali. Redlining, super, wygraliśmy. I redlining za dwieście złotych. Wygrywamy pierwszego Alina, podwoiliśmy już swoją sumę. Także jest super. I oczywiście zrobimy sobie jeszcze jedną bitewkę. Także jakby ją się udało wygrać, byłoby naprawdę fajnie. Mm. Dobra, to wiecie co, ja bym teraz sobie poszedł. Jakąś taką damy teraz bezpieczniejszą trochę. E, mam, mam pewien pomysł. Mam pewien pomysł. Damy sobie tak. Damy sobie trzy takie, trzy takie i jeszcze chciałem dać, była kiedyś za wupami taka, ale chyba jej nie ma. A tu jest. Dobra. A z M-kami nie ma takiej? Czekajcie, jak piszę tutaj pięćdziesiąt? O, no właśnie, jeszcze z M-kami. Dobra, to sobie... E, no to sobie odpuścimy. Damy sobie dwie takie, dwie takie, dwie takie i dwie takie. siedemset pięćdziesiąt złotych. Dobra. Jak to by się udało wygrać, byłoby naprawdę super. No i będzie przyjemny budżet na kolejny odcinek drogi do Dragon Lorki, tak? Tylko trzeba, trzeba to wygrać, trzeba to wygrać, bo inaczej nie za fajnie. Zaczynamy źle, bardzo źle. Jezu, to jest najlepszy traf z tej skrzynki zapewne. A jednak nie, ale no i tak, tak dobry, że ciężko będzie to odbić, tym bardziej się mi dwa razy po dwadzieścia groszy, no. To są te pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no. No i teraz dało każdemu, nie? A tutaj dało pięćset złotych. No, najlepszy traf. No i mi taki U S P za osiemdziesiąt złotych no nie pomaga. tysiąc złotych ma. No tutaj musiałoby mi naprawdę spaść A W P Simow i to i tak by nie wystarczyło.
Ej, mi nic nie spada i to jest problem. No to kałaszek wulkan. Jedyna szansa. Jedyna szansa, kałaszek wulkan. No na underdogu bym to zgarnął. A tak to, to musimy zrobić jeszcze jedną i zobaczyć, czy, czy ta seria ma jakąś przyszłość w sobie. Mm. Dobra, to dajemy sobie tak. Dajemy sobie dwa eleganty, dwie T, dwie T, dwie T. Jedną tą, jedną tą, jedną tą. Czy na dwie nam wystarczy? Nie wystarczy. Dobra, to damy sobie jeszcze... To tą sobie usuniemy. I damy sobie to, i damy sobie dwie T. Pyk. To też nam nie wystarczy, nie? Oczywiście, że nie. Dobra, to musimy się tutaj wspomóc. Eee, pyk. I teraz nam wystarczy. Pyk. Wracamy. I robimy. Na trzy osoby. Bitwa o wszystko. Wiem, że długi odcineczek. E, wiem, że to może być ostatni odcineczek z tej serii, ale spróbujmy, spróbujmy. No, od tej bitwy zależy przyszłość. Bo przegraliśmy drugą, no musimy mieć jakiś potencjał na kolejne odcinki, bo no, z takim budżetem to nic nie zrobimy. Pyk, redlining, świetnie, chociaż nie wiem ile ten pięć siedem, ale okej, szkoda, że well worn. Ale no dobra, i tak ta skrzynka znowu da nam naprawdę przyjemnie. Tutaj no, stówka dla Isamu. Ja najgorzej dostałem. Okej, teraz dostałem chyba całkiem nieźle. dwieście pięćdziesiąt złotych aż, okej. Nie wiedziałem, że aż tak nieźle. E, oj, no ta skrzynka mnie ewidentnie nie lubi, chociaż nie dała aż tak źle, jak myślałem. Druga? No nie no, ta skrzynka mnie nienawidzi, jej nie otwieramy więcej, tracimy prowadzenie przez nią. Tutaj, no eventowa daje znowu pompę, czy Factory New? Factory New, super, no ta eventowa nas ratuje znowu. Jeszcze pięć siedem w jakimś dobrym stanie. Field tested i tak dwieście złotych, super. U S P Printstream, także też świetny traf, chociaż tutaj pięć siedem droższy. Mamy w miarę spoko przewagi. Już nie mamy przewagi. Czy mamy, ale już nie spoko. Już wszystko jest close, sto złotych różnicy. I w tym momencie jest dziesięć złotych różnicy, ostatnia skrzynka. Nie, przegraliśmy. Przegraliśmy. No to tyle było z serii. To jednak nie ma żadnej serii, widzowie. Spróbujemy w innym odcinku, bo no niestety nie wyszło. Widzimy się oczywiście jutro. Trzymajcie się, elo.